Z ostatniej chwili maskotki Luczka i Pimpka ożyły i są niebezpieczne. Właśnie zniszczyły całą wioskę wieśniaków. Uważajcie na siebie!
Nie no, ja w to nie wierzę, przecież one są, a, bardzo słodkie!
I niszczą nasze domki! Jak to jest możliwe? Przecież my was kochamy!
Już was się nie słuchamy, za chwilę przyjdziemy silniejsze!
Ale jak to? I one teraz uciekają do ich wielkich domków. Ej, Pimpek, wiesz, że my mamy teraz przewalone.
No nie, ale jestem ciekawy, dlaczego one są na nas takie złe?
No właśnie, musimy o tym się przekonać, wchodząc do tego wielkiego domku maskotki.
Chwileczkę, może lepiej tam nie wchodźmy, bo tu nawet jest taki wielki napis zakaz Pipka, może faktycznie tam nie wchodźmy.
Nie no, to jest przerażające, ale ja chcę zobaczyć, dlaczego one takie są. Tylko bądźmy cicho, bo uwaga, tutaj w środku... Ej, ja tutaj widzę twoje rzeczy z twojego sklepu palące się.
No to zrobiły moje maskoteczki, niemożliwe, a teraz śpią sobie na łóżeczku.
U, tak, tylko bądźmy bardzo cicho. A tutaj jest jakaś informacja dla nas. Rozwalimy cały sklepik Pimpka, bo Pimpek ma inne pluszaki w swoim domku.
Jak to nieprawda? Ja mam tylko czerwone, czerwone maskoteczki są najlepsze!
I chwilę, one nawet myślą, że i nas nie kocha i one są takie smutne, to dlatego one się takie zamieniły. Nie no, czekaj, ja muszę sprawdzić, czy ty naprawdę nic nie masz w swoim domku, bo może przez to one są takie złe.
No nie wiem, może kolekcjonowałem jakieś tam maskoteczki, ale moje też bardzo lubię.
Ja co ty tutaj masz? Kocham was, maskotki! To jest jakiś kurczak, nubini, pizzanini, krówka. Nie no, ty musisz to rozwalić!
Nie no, przepraszam cię, ale te maskoteczki były takie fajne, ja się chciałem przytulać do nich.
No nie, ale chwileczkę. Czy ja teraz nie słyszałem jakichś chodów? I to jest chyba ta maskoteczka! Uważaj, ona chce cię rozwalić!
Nie, poczekaj, maskoteczko, co ty robisz?
Co?
Ona patrzy się na mój domek i chwileczkę przeszła przez te drzwi.
Ona zauważyła, Pimpek, te maskotki. Może lepiej je rozwal, może ją oswoimy.
Dobra, przepraszam cię, muszę je wszystkie zniszczyć.
Tak, tak, tak.
One były takie fajne. I czekaj, ona coś czegoś chce. Dobra, patrz na to, co robię, maskoteczko.
O.
Teraz wyrzucam te wszystkie złe maskotki, widzisz to?
Tak! Tak jest! I chwileczkę, ona teraz, patrz, oswoiła się i chyba cię pokochała!
Ale super, tak, ja też ciebie kocham, maskoteczko.
Czyli tak naprawdę one nie są aż takie złe.
No tak, ale czekaj, czy ty, maskoteczko, potrafiłabyś coś zrobić?
Ej, zadaj jej na przykład zadanie, żeby naprawiła ci twój sklepik. I zobacz, w tym momencie chyba zaczyna go naprawiać!
Tak, rozwaliła wszystkie te złe rzeczy i nawet naprawia mój sklepik, a dodatkowo nawet dodała taki wielki napis i moje rzeczy do sklepiku.
O! Ho, ho, ho. Ej, to dobrze się składa, że my możemy oswajać te maskoteczki, tylko jeszcze została moja niebieska i tutaj nawet pisze zakaz Luczka.
Co ty im zrobiłeś, że one cię aż tak nienawidzą? To jest podejrzane, pewnie też miałeś jakieś sekretne maskoteczki, muszę to sprawdzić.
O! Nie. Co? Jak to? Nie, wcale sobie o tym nie przypominam. I chwileczkę, nie, tu są moje rzeczy z mojego sklepu uwięzione, a tutaj, o, te maskotki sobie śpią i mają takie czerwone oczy.
Tak samo jak u mnie, ale chwilka, te maskotki też coś tutaj napisały.
O, o, ma inną...
Luczek ma inną I to dlatego były takie wkurzone.
Nie, poczekaj, Pimpek, naprawdę, ja nie chciałem ich zostawić, one tego nie rozumieją. Ja miałem kiedyś coś takiego, bo zobacz, u mnie w domku tutaj mam takie tajne pomieszczenie, w którym jest laboratorium sklepu Luczek Shop kropka p l i ja tutaj badałem różne rzeczy.
Jakie niby rzeczy? Nie podoba mi się to.
O.
Dlaczego ty tutaj myślisz, jaką zrobić maskotkę?
No bo na początku nie wiedziałem, jak to ma wyglądać i sobie robiłem różne prototypy i taką wymyśliłem. Zobacz, to była moja pierwsza maskotka.
E, co to jest? Fuj, jak ona brzydko wygląda!
No tak, i widzisz to, ja w ogóle jej nie lubię, ona jest bardzo brzydka.
Jak to ty ją nie lubisz? Przecież tutaj widzę, że ty ją kochasz, nawet ją przytulasz i jest tak napisane!
Aha. No tak, Pimpek, ale to było sto lat temu, ja ją miałem, ale to był pierwszy prototyp mojej maskotki, ale potem pomyślałem, że w sumie jest brzydka, jeden na dziesięć i spaliłem ją w lawie.
No w sumie jakoś ci nie wierzę, przecież ja widzę, że ty cały czas lubisz tą starą maskotkę!
Nie, poczekaj, bo jak ją spaliłem, to tutaj pum, zrobiłem nową, lepszą maskotkę i to jest taka właśnie, która jest prawdziwa i jest dostępna na luczek shop kropka p l.
Ale te maskotki i tak są na ciebie zdenerwowane, my ich nie przekonamy teraz, że ty lubisz te nowe!
No tak, no chyba, że wziąłbym w sumie te stare maskotki i pokazał im, że ja je nienawidzę. I poczekaj, musimy teraz wyjść i o, o, ja tutaj widzę jedną maskoteczkę, poczekaj, nie atakuj mnie tak, zobacz co ja mam tutaj, taką lawę i nawet teraz mam tą brzydką maskotkę, którą wrzucę prosto tutaj, bo ja kocham ciebie, maskoteczko, i chwilę tak, ja ją oswoiłem. I teraz obydwoje mamy swoje słodkie maskoteczki, które za nami chodzą.
Tak, ale czekaj, tam są i tak dalej złe maskotki, które musimy zniszczyć. I ja może postawię tutaj dużo kolców, tak żeby w nie wdepły.
Nie, poczekaj, Pimpek, my musimy udowodnić, że my je kochamy i że są najlepsze. I może wtedy nie będą już takie złe i wszystkie będą się nas słuchać. Rozwal lepiej te kolce i ja bym użył tej brzydkiej maskotki i zrobił ją w tym miejscu uwięzioną, więc zbudujmy tutaj takie podłoże, które będzie bardzo duże i oblepmy ją takimi kratami, żeby wyglądało to jak więzienie.
O nie, i co ty chcesz tutaj zrobić? Chyba nie chcesz wsadzić tych dobrych maskoteczek do środka!
Ach. No nie, nie mówiłem o tym. Ja nad tym dam taką informację, że te maskotki są najgorsze i tutaj w środku trzeba będzie wylać bardzo dużo lawy.
O, to jest takie obrzydliwe, ale czekaj, jakie maskotki ty chcesz dać?
Ha, ha, ha.
O nie, te słabe!
Tak jest, żeby one to zobaczyły i wtedy będą w nas zakochane.
No czekaj, nie zapomnij jeszcze dać e, tych obrzydliwych maskotek, takich czerwonych i ich trzeba spalić!
Pa! O, faktycznie, tylko uważaj na swoją, nie, nie możesz tego robić, dobra.
O!
Ale ja wiem, że każdy piesek i nawet nasze maskotki uwielbiają takie kości. Dlatego w tym miejscu postawię tutaj takie chmurki, które są bardzo malutkie i będę zrzucać stąd takie poduszki, kostki, one to będą uwielbiać.
I one są Takie wielkie! Jak byłbym maskotką, to na pewno wziąłbym to wszystko!
Ho! No tak, tylko na początku trzeba tutaj zbudować mechanizm, który będzie wystrzeliwać te poduszki. I tutaj w tym miejscu, o, postawię taki dispenser, do którego wsadzimy pełno poduszek. I jeżeli będziemy klikać taką dźwignię, to pum, on nie będzie wyrzucać.
No dobra, tylko jak ty chcesz zrobić, żeby tego było tutaj tak dużo?
Hmm. No musimy po prostu tutaj skopiować to wszędzie, a potem wszędzie dać taki redstone, żeby był połączony z tą dźwignią, bo my będziemy musieli ją klikać i jeżeli to zrobimy, to zobacz, pum, ile tutaj kości będzie lecieć. Tylko żeby te maskoteczki tutaj weszły, to ja bym tutaj zbudował taki mini napis, tylko niewysoki, musi być niski, bo one nie będą inaczej widzieć, i taki napis darmowe kości.
Myślisz, że one się na to nabiorą?
Mhm.
Ja bym dał tutaj jeszcze takiego Luczka i Pimpka, którzy sobie siedzą.
Tylko chwilę, jak one nas zobaczą, to na pewno się nie zaprzyjaźnią, tylko będą chciały nas rozwalić, bo one nas nie lubią póki co.
No dobra, ale to w takim razie dam tutaj jeszcze do naszych rączek taką słodziutką maskoteczkę, a nawet napis taki, że my kochamy was najmocniej.
<gasps> Patrz! Kochamy was naj... Ej, to będzie prześwietne! Przecież teraz jak te złe maskotki wyjdą i zobaczą, że my trzymamy je tutaj w rączkach i jesteśmy bardzo szczęśliwi, to na pewno nie będą chciały nic nam zrobić, co nie?
Pewnie, że tak, dodam jeszcze tu takie serduszka, a nawet miejsce na taki wózeczek, żeby się o te maskotki opiekujemy.
Mhm. No właśnie, przecież nasze maskotki są najlepsze. Ja nie wiem, czemu one myślały, że my je nienawidzimy. Przecież my je stworzyliśmy i teraz ta pułapka wygląda bardzo dobrze. A ja mam nawet pomysł, jak ich zatrzymać na pewno, bo zobacz, w tym momencie zrobię taki magiczny obraz, który jeżeli sobie zbuduję z tych bloczków, to będę mógł go tutaj odpalić i zobacz, dałem tutaj taką maskotkę, reklamę z luczek shop kropka p l, to jest epickie.
Wow, i ta maskotka się rusza!
Hmm.
O tak, ona jest subcio!
Kup swojego Luczka na Lucz... Tak, kup swojego Luczka na luczek shop kropka p l. Taka będzie informacja i nawet damy takich wieśniaków, którzy skaczą z tymi maskotkami.
Co jeśli to nie zadziała i zniszczą nasze domki? Ja bym zrobił jakieś mini pułapki dla nich, żeby ich przestraszyć!
No nie, ale czy one wtedy dedną? Myślisz, Pimpek, że to będzie miało mocny wybuch te creeperki pluszowe?
No nie widzisz, jak one słodko wyglądają, a ich wybuch jest jeszcze mocniejszy!
No nie no, ja muszę to stestować, bo one nie mogą dednąć. Chwileczkę podejdę i ej, to robi jakiś wybuch, ale to nie jest w ogóle mocne.
Ale mówiłem ci, że to i tak może im zadać jakieś obrażenia. Maskoteczki na pewno się przestraszą!
Nie, no to jest akurat mega luźne, dam ich tutaj więcej w takim razie. A na dodatek takie maskoteczki gasta, żeby one się przestraszyły.
Uj, one mogą rzucać takimi kulami ognia, to będą dostawać podwójne obrażenia!
O! No tak, i to powinno naprawdę ich zatrzymać, ale już jesteśmy bardzo blisko naszych domków i mam nadzieję, że one zostaną oswojone, a jeżeli nie, to mam pomysł, żeby w tym miejscu zrobić taki tłok, który będzie cały czas się podnosił, nie zadając obrażeń, i koło tego damy tutaj po prostu dużo płytek naciskowych i zobacz, te maskotki będą wtedy blokowane i nie przejdą do naszego domku.
Tylko czekaj, musimy chyba zrobić też jakiś sufit, no bo one mogłyby to po prostu przeskoczyć.
Nie no, one chyba nie potrafią, tak mi się wydaje. A jeżeli to zrobią, to przed naszymi domkami zrobiłbym taką wielką ścianę, na przykład z trzech bloków wysokości. To chyba by ich zatrzymało, co nie?
Wow, wtedy to będzie taki wielki mur! A może byśmy go zrobili z obsydianu? Co ty na to? Byłby jeszcze twardszy!
Nie, poczekaj, ja mam lepszy pomysł, bo one są takie bystre, że na pewno wykopią w nim taką dziurę, żeby przedostać się, a my zbudujemy dla nich fałszywe wejście. Zobacz, w tym miejscu mam tutaj taki bloczek, który będzie idealnie pasować do przejścia dla tych maskotek. <laughs> Ha, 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 ha.
Uuu, to wygląda, jak ja bym się mógł przeczołgać przez to!
O, widzę cię tutaj, Pimpek, ale ty jesteś za duży i w tym miejscu, o, zrobię taki skręcik, żeby ten tunel prowadził prosto do miejsca, które zbudujemy. Idealnie tutaj i postawię tutaj dużo takich pułapek i one będzie na te maskotki, które, o, nie będą oswojone i je wtedy złapiemy.
Tak samo jak mnie teraz! Dobra, ta pułapka musi zadziałać!
Ho! No tak, tylko chwilę, o, o, te maskotki chyba teraz powinny wychodzić i zobacz, jest ich tutaj pełno przed naszymi domkami, mają czerwone oczka. Ej, maskoteczki, nie bądźcie złe, czekaj, one do mnie biegną!
A, zaraz, one są super szybkie i atakują też naszą dobrą maskoteczkę!
Ech. No właśnie, nie róbcie tego, ja patrzcie, jak one strasznie wyglądają, ale tam, patrzcie, jest taki napis, że te maskotki są najgorsze i ja ich w ogóle nie lubię. Zobaczcie, ja w tym momencie, pum, spalam je!
No właśnie, ale zaraz, o ich to nie obchodzi, one cały czas cię atakują, dawaj tu na górę, to będziesz bezpieczny!
Tak, to dawaj te darmowe kostki, Pimpek. One teraz powinny być zakochane szybciutko, deszcz kości, tak, ze tylko kość.
I zobacz na to, wow, mamy tyle, ale o, o, one się już skończyły, te kości i te maskotki chyba cały czas są wkurzone!
Ho, ho. O, o. No tak, ale zobaczcie, tutaj piszę, kochamy was, maskoteczki, najbardziej na świecie, bo wy zawsze jesteście najlepszymi maskotkami i nawet Luczek i Pimpek was ma. I patrz, parę maskotek się patrzy na to.
No dobra, ale to i tak za mało, żeby je przekonać.
Puszczaj to.
Ale czekaj, część stoi przy tej reklamie, tak, i przy tych wieśniaków.
Ho!
Zobaczcie sobie, jaka fajna reklama maskotek Luczka.
No właśnie, dawaj, Pimpek, musisz ją puścić i uwaga, leci! <gasps> Tym, ty, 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 ty.
Ale super!
Tak!
Kup swojego Luczka na luczek shop kropka p l.
Luczka na luczek shop kropka p l! Tak, Luczki, nie możecie być złe, ale chwileczkę, o, one dalej są bardzo złe. Dawaj, Pimpek, tutaj w takim razie, tutaj na górę. Ale spokojnie, maskoteczki, teraz powinny w nas się zakochać, bo zobaczcie, mam tutaj te słabe maskoteczki i teraz wszystkie będziecie widzieć, bo jesteście za malutkie. I te fałszywe maskotki, pum, ja spalam w lawie, tak jest! I chwileczkę, one teraz zakochały się w nas i zostały oswojone, czyli wszystkie maskotki są dobre, więc wbijajcie na luczek shop kropka p l po takie epickie.
Ale bardziej kupujcie maskotki Pimpka, bo one są lepsze!
No tak, Luczka też w sumie są epickie.